Witam serdecznie, zaczynamy nowy rozdział, a mianowicie powiemy sobie o zamknięciach nastawczych. Ich cel to przede wszystkim prawidłowe położenie iglic względem opornic, czyli jak jedna iglica dolega, druga musi odlegać i oczywiście między nimi muszą być odpowiednie odległości. Na kolei wyróżniamy następujące zamknięcia nastawcze: hakowe, suwakowe oraz tak zwane hydrauliczne. O wszystkich sobie powiemy, ale na dzień dobry przedstawię Wam już rzadko spotykany typ zamknięcia nastawczego, a mianowicie hakowe. Także zapraszam. Takie zamknięcie nastawcze, taki ogólnie przy każdej zwrotnicy mamy dwa zamknięcia nastawcze. Prawe, a także lewe. Jedno jest zamknięte, drugie jest otwarte. Tam, gdzie jest iglica dolegająca, mamy zamknięte zamknięcie nastawcze. Tam, gdzie jest iglica odlegająca, mamy otwarte zamknięcie. Teraz uwaga, z czego się składa takie zamknięcie nastawcze hakowe? Z tak zwanego haka oraz opórki. Ale żeby zobaczyć to, musimy iść po stronie iglicy dolegającej. I proszę zobaczyć, że ten element, który tu wystaje, to jest tak zwana opórka. On jest na stałe przymocowany do opornicy. Także on się nie rusza. Ten element zaś, proszę zobaczyć, to jest tak zwany hak. Nawet przypomina tutaj swoim kształtem hak. On jest połączony przegubowo tutaj z ściągiem iglicowym, to jest ten element. A także tu mamy również z iglicą. Warto zapamiętać, aby później pokażę Wam trzy fazy przekładania zwrotnicy. Także od spodu tam idzie hak, przegubowo połączony ze ściągiem iglicowym, a także proszę zobaczyć z iglicą. Ja za chwileczkę przełożę zwrotnicę, będę ją powoli przekładał, abyście zobaczyli trzy fazy przekładania zwrotnicy. Jak widać, mamy tutaj tak zwany ściąg iglicowy. Jego skok wyniesie 210 mm. Skoro mamy trzy fazy, to idealnie każda faza będzie przesuwała się o 70 mm. I Wam na spokojnie, oczywiście nie pokażę Wam za pomocą miary, ale pokażę Wam, kiedy zaczyna się i kiedy kończy dana faza przekładania zwrotnicy. Za chwilę przełożę i zobaczycie, co się wydarzy. To jedziemy. Zaczynam od pierwszej fazy i proszę zobaczyć, co tu się dzieje. O, może za mocno jechałem. O, mamy taką sytuację, proszę zobaczyć, że po tej stronie nic się zasadniczo nie ruszyło. No troszeczkę z tego, no jeszcze raz spróbuję, z tego względu, że mamy bardzo dobrze wyregulowane zamknięcie.
O, może tak, proszę zobaczyć. Jak widać, w pierwszej fazie nastąpiło, jeszcze raz pokażę, tylko odsunięcie iglicy odlegającej. Ona się przesunęła w kierunku opornicy. I to jest tak zwana pierwsza faza. Po tamtej stronie, jak proszę zobaczyć, na pewno hak troszkę pożegna się z opórką. O, i to jest koniec pierwszej fazy. Za chwileczkę zacznie się faza druga. Druga faza zaczyna się wtedy, kiedy, proszę zobaczyć, hak już opuści opórkę i za pomocą przegubu nastąpi tak zwane przesunięcie obu iglic. I mamy teraz sytuację, proszę zobaczyć ładnie, że w tej sytuacji mamy dwie iglice odlegające. Po takim rozjeździe nie wolno jeździć. Pamiętajcie o tym, któraś z iglic musi dolegać. Także to jest właśnie element drugiej fazy. A kiedy skończy się druga faza? Wtedy, kiedy, proszę zobaczyć, o, delikatnie, ta iglica do końca dojdzie nam do opornicy, a powoli będzie wysuwać się hak. Hak musi zajść za opornicę, przepraszam, za opórkę. O właśnie, proszę zobaczyć. I gdy zajdzie maksymalnie za opórkę, wtedy jest koniec fazy trzeciej. Także faza druga była, jeszcze raz cofnę. Faza druga skończyła się wtedy, kiedy iglica dolegająca już, o właśnie, teraz, koniec drugiej fazy, o, a trzecia rozpoczęła się wraz z obejściem tutaj haka za opórkę. I teraz jak sprawdzamy drogę oporową? Tak, żeby zwrotnica nie przełożyła się w trakcie jazdy, bardzo ważna jest droga oporowa. Hak powinien zajść za opórkę na co najmniej 60 mm. To jest odległość mierzona od tego, może ja wezmę, poczekajcie. To jest odległość mierzona od początku tutaj opórki, w tym miejscu, do, można powiedzieć, końca, ja to tak nazywam, końca tego haka. Tutaj ta odległość powinna wynosić co najmniej 60 mm. Jak Wam opowiem kiedyś o minimalnej drodze oporowej, to w przypadku minimalnej drogi oporowej hak powinien obejmować opórkę na odległość minimum 20 mm, ale to jest minimalna droga oporowa. Tak, przepraszam, że tak trochę słabo Wam wytłumaczyłem może o tym zamknięciu nastawczym hakowym, z tego względu, że uwierzcie mi, bardzo trudno było mi znaleźć zamknięcie nastawcze hakowe, z tego względu, że na polskich liniach głównie spotykamy zamknięcie nastawcze suwakowe. I o nich dokładnie Wam opowiem co i jak. Także naprawdę u mnie na mojej stacji nie było ani jednego rozjazdu z zamknięciem nastawczym hakowym. Dopiero musiałem udać się 70 km od Torunia, od mojej miejscowości, aby znaleźć zamknięcie nastawcze hakowe. Oczywiście sprawne w miarę, bo proszę zobaczyć, jak przełożę. Teraz przełożę szybko tą zwrotnicę. Mamy tu bardzo dobrego toromistrza, z tego względu, że mogę jedną rączką sobie na spokojnie przełożyć. Ja kiedyś byłem na stacji, nie powiem jakiej, tory w ogóle nieużywane, bardzo ciężko przekładało się zwrotnicę. A tak, proszę zobaczyć, jedną rączką, fajnie, pięknie. I tak to właśnie wygląda. Jeszcze może kamerzystę poproszę, aby sprawdził, jak szybko tu idzie zamknięcie nastawcze hakowe. Powoli sobie zrobię. I ładnie, pięknie hak zaczyna obejmować opórkę. Także tyle, jeśli chodzi o ten temat. W następnym materiale powiemy sobie o zamknięciu nastawczym suwakowym, czyli tym najbardziej takim spotykanym na naszych polskich liniach.